Hej, witajcie, z tej strony BloodYT, witam Was w kolejnym materiale na moim kanale. Tym razem zagramy sobie w Call of Duty Advanced Warfare. Gramy sobie tutaj na mapie Biolab bronią ASM-1. No i tyle na temat tego gameplayu. Z tego co widziałem, to jest mało deadów, killi tak średnio. No ale obejrzyjcie sobie ten filmik w spokoju i wysłuchajcie mojego komentarza. Na początku chciałem poruszyć parę kwestii. Dziękuję Wam za to, za odbiór ostatniego filmiku, czyli mojego pierwszego facecama, bety Battlefielda Hardline i od razu chciałem Was przeprosić za mierny wynik, no ale to był live i dopiero <laughs> wtedy się wgrywałem w tą betę, ale już mogę Wam powiedzieć, że mam więcej filmików nagranych z tej bety, ukażą się w niedalekiej przyszłości. To jest jedna kwestia. Druga kwestia to jest to, że nie było teraz filmików, ponieważ dopadła mnie choroba i powiem Wam, bardzo się poirytowałem, ponieważ miałem teraz ferie, mam dalej ferie, ale teraz jadę do babci na ten drugi tydzień, a w pierwszy tydzień chciałem dużo filmików narobić, no ale no niestety dopadła mnie choroba i dopiero dzisiaj jestem w jakimś tam stanie, żeby nagrać ten filmik, no ale postaram się dzisiaj właśnie nagrać, jutro nagrać i kiedyś może jeszcze tam nagrać, żeby jakiegoś dłuższej przerwy nie było na moim kanale, ponieważ no nie chcę żadnych jakichś takich przerw robić i tyle na temat tego. No i dobra, przechodzimy do tematu dzisiejszego filmiku. Dzisiaj chciałem pogadać o YouTubie teraz i YouTubie, co był kiedyś. Powiem Wam tak. YouTube teraz, a YouTube kiedyś to jest duża rewolucja, duża, duża poprzeczka. Kiedyś YouTube był całkowicie inny, a teraz YouTube jest całkowicie inny. Kiedyś YouTube był taki, że ludzie mieli w dupie wyniki. No może dopiero wyniki były zapoczątkowane i Loczek, no Yoshi to jeszcze tak średnio, ale Loczek tak zapoczątkował jakieś tam wyniki wyższe, czyli jakieś tam Moaby, coś w tym stylu, ale powiem Wam, na wyniki jakoś tak super nie zważano jakoś, a teraz na przykład wyniki to są po prostu, to każdy teraz patrzy, jak nie masz jakiegoś super wyniku, to tak już tak nie ogląda cię jakoś takim przymileniem albo coś w tym stylu, <laughs> tak, już tak to ująłem, ale teraz wynik się bardziej liczy niż kiedyś. Kiedyś to ludzie bardziej patrzyli na komentarz i według mnie komentarz jest ważniejszy, no ale dobra, to nie będę się tu spierał, bo wiem, że dużo osób też bardzo patrzy na wynik, na gameplay i nie będę tej kwestii rozpierał.
No ale kiedyś był YouTube taki, że ludzie bardziej patrzyli na to, co powiesz, co zaoferujesz swoją gadką, niż to, co pokażesz w tle, ponieważ kiedyś to ogólnie jakość tych materiałów, jeśli chodzi o stronę techniczną, to <laughs> no nie był za fajny, nie był za fajny, to nie było high definition, tylko było 480p, bo high definition to później dopiero weszło. No ale dobra, to była taka pierwsza kwestia. Następna rzecz to była taka, że youtuberzy kiedyś to byli całkowicie inni. Kiedyś youtuberzy na przykład tacy jak Grom, Loczek, Yoshi, to byli trzy youtuberzy, którzy po prostu nagrywali z pasją. Na przykład Yoshi jeszcze nagrywa, nie? Ale na przykład Grom i Loczek to niestety odeszli. Loczek coś tam próbuje wrócić, no ale to powiem wam, to jest coś tam, coś tam, to jest nic. No niestety, Grom odszedł od YouTube'a i powiem wam, no to jest trochę smutne, że YouTube trochę stracił trochę na sobie i kiedyś to pamiętam, oglądałem ich i oni nagrywali z taką mocną pasją. Oni tak się ekscytowali tymi grami. To nie było to co kiedyś, że na przykład o, wbiłem DNA i taki, i to jest takie wbiłem DNA albo co, to nie, a to tam były emocje, oni mieli taką pewną energię w sobie. To nie było takie, że a to zrobiłem, a to zrobiłem, tylko o kurde, zrobiłem, no to było takie, powiem wam, takie emocje, to była taka energia, która przyciągała do siebie, która przyciągała. Ten youtuber to kipiał tą energią, on jak na komentarz szedł, to widać było po tym youtuberze, że on nie idzie, żeby zrobić następny komentarz, żeby odwalić swoją robotę albo żeby popatrzeć, ile mu przybyło z partnerstwa pieniędzy, tylko że oni robili to z czystą, nieprzymuszoną pasją, która aż w nich kipiała, żeby nagrać następny filmik. I właśnie to ich czyniło najlepszymi i powiem wam, to było coś pięknego. Pamiętam, jak kiedyś oglądałem Groma, to był gość, powiem wam, to był gość, jak teraz sobie jeszcze przypominam i w ogóle ostatnio oglądałem jego starsze filmiki, to kurde, on to miał prawdziwą moc w sobie i on wyniki miał w dupie, za przeproszeniem tak powiem. Przecież on miał takie mizerne wyniki, jak nie wiem kto i ile miał widzów? Prawie 8000, nie? Prawie 8000, no kurde, mówię wam, on to miał na przykład filmiki ogólnie zajebiste, jeśli chodzi pod ogólnie jego energia i takie sprawy. No ale dobra, filmik dobiegł do końca, ja się powoli będę z wami żegnał. Do zobaczenia w kolejnych materiałach, subskrybujcie, lajkujcie i oczywiście komentujcie. Do widzenia i cześć!